Rozgrzewka dla każdego. Od głowy i idziemy coraz niżej. Zaczynamy od obszernych krążenia głowy. dziesięć razy w jedną stronę i dziesięć razy w drugą stronę. Wszystkie ćwiczenia wykonywane są po kolei bez żadnej przerwy. I następnie w drugą stronę. I prawo, lewo. dziesięć razy. Można troszkę spowolnić, jeśli się zaczęło kręcić w głowie. Następnie, następnie ramiona dziesięć razy dynamicznie do przodu, dziesięć razy do tyłu, dziesięć razy na zmianę, dziesięć razy barki do przodu, dziesięć razy do tyłu, dziesięć razy na przemian góra-dół, góra-dół. Teraz kręcimy łokciami, dziesięć razy w tył, dziesięć razy w przód. Rotujemy klatkę piersiową. Obszerne rotacja z rękami. Biodra stoją w miejscu dziesięć razy. Następnie prawa dłoń do lewej stopy i na zmianę. Wyciągamy się w bok, ręka idzie również za ciałem. pięć razy w jedną, pięć razy w drugą.
Obszerne. Obszerne krążenie biodrami, dynamicznie dziesięć w jedną, dziesięć w drugą. Unosimy nogę i przekładamy. Obszerne krążenia po dziesięć razy na nogę. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy w przysiadzie. Ręce dotykają podłogi i na zmianę unosimy rękę do góry i wstajemy. I z powrotem do głębokiego przysiadu. Ręce do podłogi, z powrotem do góry i wstajemy. I tak wykonujemy dziesięć powtórzeń.